Bo czasem nawet tłum nie zagłuszy twych ból. Bo dziś ludzie już nie tacy sami, jak kiedyś byli. Fałszywe uśmiechy, oczy, co nic nie czują. Złamane serca chowamy pod filtrami, a w środku płaczemy, choć na Insta królujemy. Nie ma już wsparcia, tylko puste słowa. Kocham cię brzmi jak żart, jak tania rozmowa. Każdy gra w coś, każdy coś ukrywa, a serce krwawi, choć nikt nie widzi, jak spływa. Nie chcę już grać, nie chcę być kimś, kogo świat chce widzieć. Wolę ból niż udawać, że wszystko jest piękne, bo w tym świecie każdy kłamie, boi się prawdy, bo prawda boli, ale przynajmniej jest prawdziwa. Czasem myślę, że miłość to już legenda, że ludzie wolą zniknąć, niż walczyć o serca. Samotność dzisiaj jest modna, zimna jak szkło, ale w ciszy przynajmniej wiem, kim jestem, to co. Więc jeśli słuchasz tego, wiedz, że nie jesteś sam. Każdy z nas to stracił, każdy ma swój żal, ale póki czujesz, póki boli cię dusza, to znaczy